Czołem, witam Was serdecznie w kolejnym filmie sprzedażowym. Kolejne szesnaście pozycji od antyku przez brakteaty po śliczny medal z Janem Pawłem drugim w srebrze. Zapraszam. Pozycją pierwszą jest bardzo ładny delfinek olbijski, kosztujący całe czterdzieści pięć złotych. Pozycją drugą śliczny denar Antoniniusza, przepraszam, Marka Aureliusza, pośmiertny, kosztujący dwieście złotych. Pozycją trzecią Antoninus Pius, młody popiersie, śliczny denar kosztujący dwieście dwadzieścia złotych. Pozycja czwarta Julia denar Suberat, czyli srebrzony denar w miedzi, falsyfikat z epoki. Bardzo ciekawa, bardzo rzadka rzecz, kosztująca sto osiemdziesiąt złotych. Pozycja piąta to denar Julii, już normalny, bardzo ładny, Hilaritas. Bardzo ładna moneta, kosztująca sto osiemdziesiąt złotych. Pozycją szóstą jest śliczny brakteat z mitrą prowansalską, kosztujący dwieście siedemdziesiąt złotych. Rzadka pozycja. Pozycją siódmą jest brakteat strzałowski z proporcem i krokiewką pod nim, kosztujący sto siedemdziesiąt pięć złotych. Pozycją ósmą jest niedobity półgrosz, ale całkiem ładny, Kazimierza Jagiellończyka. Widać na tej dobitej części, że świeża, sympatyczna moneta, kosztujący pięćdziesiąt złotych. Pozycją dziewiątą jest półgrosz Zygmunta Starego z tysiąc pięćset trzynastego roku. Na, na awersie cztery kropki, na rewersie też cztery kropki. Rzadka moneta kosztująca osiemdziesiąt pięć złotych. Pozycja dziesiąta to jest żeton gdański wałowy z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, bardzo ładnie zachowany, kosztujący dwieście pięćdziesiąt złotych w bardzo fajnym trójkątnym kształcie. Pozycja jedenaście, Zygmunt trzeci Waza, śliczny szeląg ryski tysiąc sześćset dziewiętnaście, kosztujący czterdzieści pięć złotych. Pozycja dwanaście, bardzo ładna dwuzłotówka z żaglowcem, yy, trochę przepolerowana w epoce, ale ze świetnym detalem, kosztująca siedemdziesiąt złotych. Pozycja trzynasta to zestaw trzech dwójek z Polonią. Yy, to jest zestaw rocznikowy, drugi, trzeci, czwarty, obiegowe ładne monety, kosztujące sześćdziesiąt złotych za zestaw. Pozycja czternasta, śliczny lustrzany medal z Janem Pawłem drugim, wybity z okazji pielgrzymki papieża w siedemdziesiątym dziewiątym roku do Polski i jego wizyty w Oświęcimie. W Oświęcimiu medal ma około dwadzieścia siedem i pół grama. U Niemczyka był opisywany jako czyste srebro, jest to oczywiście medal mennicy. Świetna sprawa, kosztujący całe sto dwadzieścia złotych.
Pozycja piętnasta, Prusy Książęce, Jerzy Wilhelm. Śliczny szeląg z takim menniczym pęknięciem, tysiąc sześćset dwudziesty ósmy Królewiec, kosztujący pięćdziesiąt złotych. No i pozycja szesnasta, jeden Halerz, tysiąc dziewięćset osiem J, niemiecka Afryka Wschodnia, kosztująca pięćdziesiąt złotych, rzadka moneta kolonijna. No i to tyle. Jeśli chcielibyście złożyć zamówienie, to zapraszam Was do składania zamówień poprzez maila widocznego w opisie. No i do zobaczenia w następnych filmach. Wielkie dzięki, cześć.